Serwus, cześć, witajcie. Ja jestem Szczezuj i witam was na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam coś, co już się zmieniło dawno temu, lecz nagrywam dopiero teraz, bo o tym zapomniałem. A więc jak mogliście już dostrzec na miniaturce lub po tytule filmu, zmieniliśmy Fortunę. Zapytacie pewnie dlaczego. Pierwszy powód jest taki, że kupiec chciał koniecznie tą Fortunę ze względu dlatego, że ma do niej sentyment, bo jego kolega prawdopodobnie posiadał ją wcześniej. Dał też dobrą ofertę, dlatego nie pokusiłem się i mu sprzedałem. Natomiast jestem mega fanem Fortuny, dlatego musiałem kupić kolejną. Ogólnie ma troszeczkę więcej niż poprzednia Fortuna. Ma niestety ona 11 KID, lecz to nie jest wciąż dużo, dlatego nie odczuwam zbytniej różnicy. Po drugie, owa Fortuna też posiada rejestrację i te ID nie jest widoczne. Jeżeli chodzi o same podzespoły, to przede wszystkim jest to Fortuna w benzynie, natomiast pszczółka była w dieslu. Do tego ma jeszcze poszerzenia 2.2. Jeżeli chodzi o tuning mechaniczny, to różnią się one tylko tym, że owa Fortuna posiada opony drift, a także zestaw wyścigowy. I powiem wam szczerze, zbiera się o niebo lepiej niż poprzednia. Zapomniałem także wspomnieć, że owa Fortuna ma fioletowe lampy, a także fioletowy licznik, co daje fioletowy secik. I powiem wam szczerze, że siada mi o niebo lepiej niż te żółte. Żółte były pod mój projekt, tak? Projekt przewidział żółte barwy i dlatego wyglądał jak wyglądał. Natomiast fioletowe siadają mi o niebo lepiej. A na temat poprzedniej możemy zaraz się przejechać i zobaczyć, jak wygląda aktualnie. Jeśli chodzi o kwestię jazdy, no to tak jak już wspominałem, lata o niebo lepiej bokiem niż tamta. Teraz to chyba w ogóle ma opony zmienione z tego co widzę, bo tak... Dobra, więc z tego co mi wiadomo, Fortuna stoi w bazie, która przysparza problemów niejednej personie ze względu na ilość pojazdów w niej zamieszczonych, co powoduje delikatne spadki FPS-ów. Ja aktualnie nagrywam na komputerze, więc tutaj raczej nie spadnie mi dużo FPS-ów. Natomiast na laptopie po przejeździe to potrafi dobić nawet do 28. Przy dobrych wiatrach. No i dobra, to jest ta baza. Jak widzicie, trochę tu tego stoi. O, nawet na kompie spadło mi 27 FPS-ów. No ale dobra, poszukajmy owej fortunki. Z tego co wiem, jest ona aktualnie w szarym kolorze. Tylko pytanie gdzie? Nie, ta jest bez bodykitu. To nie jest ta. To też nie może być ta, bo nie ma szyb. Ta ma niższe ID. Chodzę tak wzrokiem, chodzę i nie mogę jej znaleźć. Dobra, a więc po zweryfikowaniu nie ma tu owej fortuny. Pomyliły mi się lokalizacje. A spoilerem do kolejnego filmu właśnie będzie ta fortunka, bo do niej mamy klucze. Prawdopodobnie po skończeniu tego odcinka nagram od razu o tej, więc one będą się sklejać.
Owy odcinek powinien się pojawić w piątek, więc o tej Fortunie pojawi wam się w środę o 20. Taki mały spoiler. No i dobra. I dobra. I dobra, teraz jesteśmy na pewno na miejscu. I jak widzicie, ten sam felunek, te same lampeczki. Co prawda zdjęta rejestracja, ale właśnie taką posiadała pszczółka. I aktualnie prezentuje się tak, jak się prezentuje. Wygląda całkiem, całkiem. Można by rzec nawet, że może lepiej niż w tym żółtym. W żółtym często ludzie podkreślali, że jest to Fortuna należąca do korporacji taksówkowej. A więc szczerze mówiąc, czy to była na pewno aby dobra zamiana, że tak powiem? Wydaje mi się, że tak, bo obaj na tym skorzystaliśmy. Ja tam dużo nie zarobiłem, bo za tą różową przepłaciłem dosyć sporo. Natomiast, no tak jak mówiłem, ma troszeczkę lepsze podzespoły, a po drugie właśnie ten mój kolega koniecznie chciał ją zdobyć. Był nieugięty i bardzo waleczny. Aż mu się udało. No i plus jest tego taki, że ta Fortuna nie zginęła, nie? Że nie sprzedałem jej, a za chwilę ktoś dostał bana i nie ma. Na szczęście funkcjonuje. Natomiast jeżeli chodzi o to, to nie będę robić wstawek ze względu do tego, że na kanale jest już projekt Pszczółka, a owe Fortuny wyglądają dosłownie tak samo, jak wspominałem, mają tylko inne felgi, inną kolorystykę, a także inne lampy, więc uważam to za zbędne. Chciałem tylko właśnie wam powiedzieć, że nadeszła taka zmiana i że pszczółki już nie będzie. Ale cóż, jak to się mówi, coś się kończy, coś zaczyna.
Co więcej, upewnijcie się, że oglądaliście poprzednie produkcje. Standardowo komentarz, łapka i subskrypcja, jeżeli tego nie robicie, bo duży procent właśnie tego nie robi. Dlatego kliknijcie ten czerwony na dole, aby niczego więcej nie przegapić. Co więcej, powtarzam się, zapraszam już za tydzień.